Drodzy Państwo, zanim przełamię się tym opłatkiem symbolicznie w przeddzień Świąt Bożego Narodzenia, bardzo chciałbym wyrazić pragnienie niemożliwe do zrealizowania, żeby stanąć przy wszystkich stołach wigilijnych, rodzinnych w naszej archidiecezji warszawskiej i móc przełamać się opłatkiem, a więc chlebem, tym, co człowiek ma najcenniejszego, z tymi, którzy są biskupowi bliscy, a niewątpliwie bliskie są wszystkie rodziny, które będą pielęgnowały w ten wieczór wigilijny właśnie ten piękny polski zwyczaj łamania się opłatkiem. Tak bardzo pragnąłbym, żeby ten opłatek, który trzymam w ręce i którym za chwilę symbolicznie się złamię, przełamię, żeby on miał związek z istotą tych świąt, żeby był znakiem tego opłatka, który przyjmujemy w Kościele, w Komunii Świętej, ponieważ ten znak i ten związek jest bardzo bliski, i żeby był także znakiem tego braterstwa, tej miłości Boga i bliźniego, która jest wyrażana przez łamanie się, dzielenie się chlebem i składanie sobie życzeń, czyli żeby te zwyczaje polskich świąt, a więc stół wigilijny, opłatek typowo polski, chciałoby się powiedzieć, żeby nie pozostały albo pozostały w jak najmniejszej liczbie rodzin i ludzi oderwane od istoty tych świąt, czyli od tajemnicy wcielenia, czyli prawdy o tym, że Bóg stał się jednym z nas, stał się człowiekiem po to, by człowiek bardziej stał się bratem dla wszystkich ludzi i by w to braterstwo wszedł, mógł wejść także z samym Bogiem, będąc dzieckiem Bożym. I tego chciałbym życzyć na te święta, żebyśmy szukali uzasadnienia dla naszej miłości bliźniego, którą wyrażaliśmy i wyrażamy i wobec uchodźców, i wobec Ukraińców, i wobec samotnych, i wobec bezdomnych, i wobec ludzi potrzebujących, ale także tej miłości, którą wyrażamy wobec sobie bliskich, krewnych, przyjaciół, sąsiadów, żebyśmy uzasadnienia tej miłości szukali w tym opłatku, w tym znaczeniu, że on jest znakiem tych świąt, w sensie takim, że oznacza, oznacza tego, który przyszedł i który stał się dla nas chlebem, w w tajemnicy Eucharystii, dlatego że chce być Emanuelem, Bogiem z nami zawsze, w każdym momencie naszego życia, ale także w tych wszystkich problemach i sprawach, przed którymi stoi współczesny świat, Europa, Polska. A tych problemów nie brakuje i nie wolno nam o nich przy świętach Bożego Narodzenia zapomnieć, ani uczynić ich nieobecnych podczas Wigilii, czy podczas pasterki, czy podczas pierwszego dnia świąt Bożego Narodzenia. Mam na myśli i to, co się dzieje w krajach sąsiednich, gdzie trwa wojna, Ukraina czy Gaza, żebyśmy pamiętali, że nie wszyscy mogą przeżywać te święta w takiej radości i w takiej głębi, jaką przeżywać możemy my w naszym otoczeniu i w naszym środowisku. Dlatego wszystkim, do których te życzenia dotrą, życzę wiele błogosławieństwa Bożego, wiele otwartości i serdeczności, miłości wynikającej z miłości Pana Boga do nas, która się objawia w Betlejem, a wyrazem niech będzie tego ten opłatek, z którym się przełamiemy z naszymi najbliższymi przy stole wigilijnym, a co ja w tym momencie przed Wigilią za pomocą mediów pragnę uczynić wobec wszystkich moich kochanych diecezjan, którzy żyją i mieszkają na terenie Mazowsza, Warszawy i okolicy. Szczęść Boże.